Siemanko, z tej strony Saimon Ce i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I oto mój megalisek. To mój megalisek. Musiałam się dużo namęczyć. Jego mordka. I tu jest ten znacznik taki, że tu jest dom lisków.
A w środku są liski, tak?
Tak.
Super.
O, obudził się. Chodź tu. Hej, ty. Chodź, chodź do klatki.
Ale fajny lisek.
Mam jeszcze drugiego. On jest taki sam. A więc na ten odcinek to by było na tyle, nara.
No co? Aktualizacja jakaś, coś powiesz, coś?
Aktualizacja z kamerą, jak podskakujemy. Wcześniej była normalnie, że nie jest tak, że kamera jakby się wija, a teraz jest tak, że się kamera wija.
No rozumiem. No to super.
A więc na ten odcinek to by było na tyle. Siema, nara.